Cześć, witam was po raz kolejny Five Nights at Freddy's Simulator. Za moim oknem robi się już coraz ciemnej, ciem, ciemnej, kurczę mój język. Ciemniej, więc yy, podejrzewam, że to będzie ostatni odcinek, który nagram dzisiaj, ale i tak pewnie nie wiem, czy będę to wstawiał dzisiaj, bo pewnie dzisiaj wleci odcinek z pierwszej czę- części jakby, no w sensie z pierwszego slotu postaci. Przepraszam. E, więc no, ale po prostu myślę, że nie będę włączał softboxów, ponieważ mi chyba trochę prześwietlą twarz. A ja muszę się przygotować na coś, co będę robił jutro. Jutro sobie robię trzynastokilometrową wycieczkę, ale bez gadania. Po prostu nagram to i zrobię sobie przerwę. No. A tu też jest ten fajny dźwięk. Kurczę, czemu to jest tak głośno? Ja mam nadzieję, że... A, już wiem, czemu to jest tak głośno. Dobra. Okej. I właśnie o to, co ja mówiłem... W... Tu jest fajny ambience. Czy, czy nawet nie, to nie jest ambience, to jest muzyka chyba z Pizzeria Simulator, jak, o ile dobrze pamiętam. O Jezu, jak on się rusza głośno. Ja mam nadzieję, że wy słyszycie dobrze wszystko. No i właśnie chodzi o to, że oryginalnie Foxy jest tutaj. Tam, pomijając fakt, że Freddy się tu rozwalił i ja tam nie mogę wejść. Tam nawet nie widać nic, ale... Dobra, nieważne. W każdym razie chodzi o to, że tam jest oryginalnie Foxy. Tak, to jest muzyka z Pizzeria Simulator. A teraz Foxy'ego dali, przepraszam was znowu, ale ja nie mogę wytrzymać. O Jezu, jak ja lubię tą muzykę. Ja mam tak niesamowicie jakiś sentyment do muzyki z U C N-a. Nie, przepraszam, właśnie, nie z Pizzeria Simulator. Mi się pomyliły nazwy gry. Mi cały czas chodziło o Ultimate Custom Night. O to mi chodziło. Ja mam taki sentyment do Ultimate Custom Night. Nie wiem w sumie do końca dlaczego. I tu jest właśnie ta scena niby, nie? Mimo że tego tu nie powinno być. W sensie ja wiem, że to jest inwencja twórcza, ale ogólnie tak jak na przykład na te drzwi, czy, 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 czy nie wiem, otwarta kuchnia, ale moim zdaniem tam Foxy powinien być gdzie był. Po prostu ja mam taki niesamowity sentyment do... Jezu, ta muzyka. Do Ultimate Custom Night. W sumie nie wiem aż tak dlaczego, bo... W sensie może przez tą muzykę i przez to, że dwa tysiące osiemnasty rok był dla mnie troszeczkę fajny, w sensie mam bardzo dobre wspomnienia z wakacji i tak dalej. Więc po prostu jak słyszę muzykę z Ultimate Custom Night albo z Five Nights at Freddy's Sister, Sister Location... Przepraszam, ślina mi się zebrała. Za Sister Location Custom Night właśnie też. Jak ja to słyszę, to mnie coś takiego... O Jezu. Więc nic nie będę przez chwilę mówił, bo chcę posłuchać.
Zmienił się soundtrack. Ale nie, ja nie wiem po prostu, bo to nawet nie tyle co, bo ja lubię ogólnie Ultimate Custom Night, to jest jedna z moich ulubionych części mimo wszystko, bo to jest taki fajnie w połączenie po prostu wszystkich. Ale nie mam jakoś aż tak bardzo jakby, że o Jezu, że taka gra, że bardzo, bo naj, moja ulubiona część to jest Five Nights at Freddy's dwa, tak czy inaczej, bo od tego w sumie się zaczęło moja, moja przygoda z tym, ale ale muzyka do Ultimate Custom Night i do do FNAF S L Custom Night jest po prostu tak mi się podoba. Coś takiego wyzwala we mnie takiego, że taką większą nostalgię w sumie niż mam przez tą muzykę, ale no Ultimate Custom Night jak to wyszło akurat chyba w sierpniu, nie, w sierpniu to był wywiad ze Scottem Cawthonem, więc Cottonem, wiem, że śmiesznie to powiedziałem, ale dobrze, Scottem Cawthonem, czy tam w sumie nawet nie wiem dokładnie jak to się powinno wymawiać, czy akcent na którą sylabę i tak dalej, ale dobra, nieważne. W każdym razie mówię, większy, większy, większą tą, większą nostalgię, większą jakąś taką tęsknotę niż w sumie, niż w sumie by była normalnie. Dobra, ty cię tam się, ty tam rób swoje. Dobra, nie, jeszcze, jeszcze poczekamy. Dobra. Dobra, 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 bo to nie może tak być. Bo ja nie chcę przegrać. No idź. Dobra, no. Nie wiem, co on powiedział. Nie zrozumiałem go. Nie zrozumiałem go! Nie zrozumiałem go! Sorry za moją dykcję, ale ostatnio mówię szybko, często i nie zwracam na to uwagi, bo nie muszę. Bo siedzę w domu i nawet jak rozmawiam z kimś, to ktoś mnie rozumie. A to jest troszeczkę zaniedbanie z mojej strony. Zwłaszcza, że zwłaszcza, że ja jakby nie jest mój taki sposób mówienia jakby naturalny. Znaczy teraz to może już bardziej mi to weszło tak krew, nie? Ale dobra, nieważne. Facial Recognition Scan. No i obudziliśmy się. Tutaj będzie ten, będziemy mogli sobie zwiedzić Creepy Balloon Boya. Czy mi się wydaje, czy w, pierwszy, czy w slocie z pierwszymi, z postaciami z pierwszej części nie było tych, yy, tych soundtracków? No zobaczcie na tego Balloon Boya w ogóle, no zobaczcie na jego oczy, przecież ja bym się, się obudź przed czymś takim, nie? Kurczę, jak Jeff, Jeffuś mój ukochany, w sensie ja go nie lubię, ale... W sensie nie, że nie lubię może postaci Jeffa, Jeffa Killera, Dziękuję za pieniążki. O, tu też jest. Ale nie lubię tego zdjęcia. To jest jedna z nielicznych takich rzeczy, co mnie rusza, w sensie rusza. Ostatnio już przed spaniem mi się... Przeglądałem coś w internecie i, mi, i to zdjęcie akurat tam było i mówię, dobra. I nie miałem koszmarów ani coś, ani nie jakoś nie byłem jakoś mega wystraszony tym, ale nie lubię tego zdjęcia. A, no tak, Bonnie teraz tam jest, no bo my graliśmy Bonnie. Chcę tam wejść, zobaczyć sobie. Tam powinien być Foxy. Boże, nie patrz się tak na mnie. W sensie Bóg się może patrzeć, żeby to się nie patrzyło na mnie. Ogólnie fajnie by było, jakbym przeszedł pewnie na tym kanale jakiegoś FNAFa całego od początku do końca, bo przynajmniej tak jak w dwójce jakiś challenge z siódmej nocy, bo ogólnie przeszedłem siódmą noc. Się zastanawiam, czy mam iść do, od przodu, czy od boku, bo ostatnio szedłem dwa razy od przodu i w sumie nie wiem. Raz chciałem chyba wejść od boku, czy jakoś... Nie, od dołu, bo on się może tak, on, ona, ono, się podwiesić pod sufit, ale dobra. W każdym razie, o czym ja znowu mówiłem? Znowu nie pamiętam. Pamiętałem, ale się znowu za... Boże, o czym ja mówiłem? Tu jest ten vent? Mogę tu wejść? Nie. O czym ja mówiłem? Nie pamiętam. Kurczę! Zrobię pauzę i się dowiem zaraz. Dobra, niech on tam zrobi, że tak powiem, swoje. Teraz nie wiem, dobra, bo on może mnie zobaczyć. Jeżeli ja będę wchodził, to on może mnie zobaczyć. Dobra, niech sobie włączy kamerkę. Dobra, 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 może się uda. No dobra, może się nie uda. Ja muszę wejść tutaj i się dopiero zawiesić, dobra. Kurczę, dźwięk jak z Batmana. Jezu, nie koleb się tak, bo ja... Aha, chyba o Jeffusiu mówiłem, ale nie wiem, czy skończyłem mówić o Jeffusiu. Dobra, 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 do góry! I złaź! No złaź! O, dobra. Ostatnio jak grałem Mangle, to w ogóle nie było waiting... Yy, waiting to attack.
I get to play take apart and put back together. You won't feel a thing.
Dobra, teraz sorry na chwilę, ale ja chcę zobaczyć, o czym ja mówiłem. Będzie cięcie. Dobra, jestem, wiem o czym mówiłem. Chodzi o to, że tak, przeszedłem FNAFa i chciałem tutaj też przejść, ale nie wiem, czy przejdę. Bo ja ogólnie przeszedłem FNAFa w bardzo ciekawy sposób. Ostatnio oglądałem Elevena, który mówił, że bez słuchawek to tam bardzo trudno, albo że się nawet się nie da. A ja przeszedłem bez słuchawek. Od jej pierwszej nocy do siódmej. Co prawda szósta noc była bardzo ciężka. Właśnie siódma była, nie była ciężka z tego powodu, że wziąłem pierwszy slot, czyli cztery dwadzieścia. Gdzie są tylko cztery post... Cztery. Cztery postacie. Mm. I przez to, pierwszy raz będę grał teraz Toy Bonnie, więc dla mnie to też będzie nowy experience. E, I przez to właśnie Przez to właśnie było łatwiej, ale chodzi o to, że... Nie wiem, czy ja chcę przechodzić... Aha, on teraz na scenie. Czy chcę przechodzić po prostu jeszcze raz to samo, bo to było po prostu czasami bardzo mozolne i... Ogólnie na tym kanale mogę wam dać nagranie, bo mam nagranie jak... Aha, ja muszę tam iść. Jak przechodziłem... Aha, on chyba może przechodzić przez bariery, nie? No pewnie, że tak. I przechodziłem, jak przechodziłem szóstą noc, bo specjalnie to nagrałem, ale oczywiście co zrobił Cyprian? Cyprian zapomniał, znaczy zapomniał, nie sprawdził ustawień dźwięku i jest nagranie bez dźwięku, dlatego jeżeli ktoś chce z dźwiękiem, to musi sobie dźwięk wyobrazić, jakkolwiek to brzmi, czy tam jest jakiś, nie, ten, w ogóle ten baner się świeci, nie wiem dlaczego, w każdym razie. A wiecie co, nie, weźmiemy sobie tam, od tamtej strony, bo ja tam nie byłem w tym wencie. I ogólnie chodzi o to, że mogę wam to wstawić, ale... A. O Jezus Maria, się straszyłem. Ale ogólnie, no mogę tam coś pogadać innego. Na temat FNAFa na przykład. Albo o sobie coś powiedzieć. <laughs> O Jezu! Dobra, ma zielone oczy. E, no. Ale mam to nagranie, więc jak ktoś by chciał, to możecie napisać, czy chcecie. Dobra, teraz ja nie wiem, czy jak ja się zbliżę tak, bo ja go nie widzę tu. On nie ma też przyspieszenia. Dobra, dobra, nie ma mnie tu! Mogę wyjść, proszę, że to już. I... O nie! Dobra. Otworzyło mi się menu, znaczy pa, pa, pasek mi się otworzył, w sensie z menu start. Jeszcze w ogóle też bez sensu, bo mi WinRAR nie chciał otworzyć archiwum z tym. W sensie był plik rar i nie mogłem otworzyć. Myślałem, że tego już nie będę mógł to grać, ale internet mi pomógł. Nie no dobra. Znaczy pomógł mi, tak, ale no. Dobra, to i Chica. Kolejne nowe doświadczenie. Ciekawe, czy będzie... Nie ma tu lustra, bo te luster, bo te lustra tutaj działają dziwnie. W sensie widać niby, że się odbija, ale tylko oczy i nie mogę się przejrzeć, czy mam dziób na przykład jako Chica, ale chyba mam, bo... No to jest chyba dziób. No bo nie wiem, co to jest. I babeczka. Cześć, Freddy. Aha, Bonnie, gdzie jest Bonnie? W sumie jest taki układ jak... Jak we FNAFie jeden, dobra, nieważne. Idziemy do Foxy'ego, który w ogóle też bez sensu... Znaczy nie, ogólnie podoba mi się inwencja twórcza, tylko chodzi o to, że to jest bez sensu trochę, bo Fred, Freddy, bo yy, Foxy należy do... A ona też ma bariery te, czy nie? Nie. Yy, Fred, yy, znowu Freddy. Foxy należy do tych animatroników, yy, tych... Jak one się po polsku nazywały w tym? Freddy Files. Nie pamiętam, ale w każdym razie tych Withered i bez sensu, że on jest na scenie, nawet jeżeli jest zepsuty, to jeżeli jest ten Withered, to powinien siedzieć tu, a nie tam.
Z tymi, z główną, z głównymi atrakcjami. O, tam jest monety. Ty, no, uuu, dużo pieniążków. Dużo pieniążków. Dziękuję. No, a, inactive, dobra. A, nie, inactive, dobra, sorry. Znowu się zamotałem. Przez moje gadanie. Więc moje, mój brak gadania na moim głównym kanale tam jest czasami lepszy, bo można się bardziej skupić na grze. O Jezu, ten, ten, ta muzyka, no nie, ja nie mogę po prostu. Ona mi przypomina nawet nie tyle też co o FNAFie, bo o FNAFie też oczywiście to w głównej mierze, ale o takim jakimś, jak słyszę tego typu muzykę, coś albo coś takiego, co wyzwala we mnie takie podobne uczucia, to ja sobie myślę o jakichś takich, takich jakichś, nie wiem, o takiej czymś przyjemnym. To nie jest nic fizycznego, nic psychicznego, znaczy psychicznego tak, ale to nie jest jakaś rzecz, obiekt jakiś fizyczny, czy jakieś wydarzenie. To jest po prostu jakieś takie uczucie, trudno to określić, takie jakby takiej, <laughs> tak prymitywnie powiem, takiej fajności, ale nie, takiej, takiej jakiejś przyjem-, przyjemności, ale w takim znaczeniu, że jakby, jakby to miało, że tak jakby wierzę w, nie wiem, w do, w, że tak powiem, w dobrą, w do, moją dobrą przyszłość, że będzie w końcu, że będzie tak fajnie w pewnym okresie mojego życia, że będę mógł, że ta muzyka, nie wiem, ta muzyka po prostu wyzwala to mnie coś takiego. To jakie ręce ma? A nie, dobra, myślałem, tak się wydawało, jakby były takie, jakby takie rękawiczki dziwne. A dobra, nieważne. Więc po prostu ta muzyka wyzwala we mnie taki jakiś, taką falę takiego pozytywnego, nostalgiczno-melancholijnego, ale właśnie jednocześnie pozytywnego i to bardzo pozytywnego, mimo że melancholijnego, tak troszeczkę, bo to jest jakby tęsknota za czymś albo pragnienie czegoś, co nie jest do końca dostępne, ale takiej pozytywnej nostalgii, powiedziałbym również, takiego pozytywnego uczucia, no nie wiem, mega to jest, ale nie umiem tego określić do końca. Dobra. Dobrze, że on tą latarkę ma, bo tak jakbym się po ruchach jego głowy, to... No zatrzymaj się. O, zatrzymał się. Idziemy. Mogę wstać? O, jest, okej. A, czyli ona tutaj też ma taki normalny jumpscare, w sensie normalny. Nor- no bardzo śmieszny. <laughs> W każdym razie. Yy, yy, ma taki normalny jumpscare bez tego. Znaczy z dziobem i z oczami. Bądź z oczyma, dwie formy poprawne. Dobra, i teraz ogólnie jest problem, bo ja już nie mam podblokowywanych... Przepraszam, podblokowanych... Yy... Właśnie, poczekajcie. Jest odblokowy... Odblokować... Odbloko... Nie, odblokowywać? Nie. Czy odblokowywać? Sorry, ja już tam nie wiem. O, moja przyjaciółka do mnie napisała. Odblokowywać. Czy to jest poprawne?
Odblokowywać jest. Bo mi się pomyliło tak jak są te przekonywujące na przykład. Nie jest przekonujące i przekonywające, ale jest odblokowywać, tak. I nie wiem, czy ja mam odblokowywać to, że po prostu gramy sobie w coś jeszcze raz na odcinku i ja potem przechodzę do FNAFa trzy, kupujemy Springtrapa. Czy mam po prostu przejść sobie to poza kamerą i potem przejść? Chyba zrobię w ten sposób, żeby było bardziej to interesujące, bo tak ciągle nie dość, że to jest mniej więcej ta sama mechanika zawsze. Tutaj w ogóle nie użyłem specjalnej umiejętności, bo ten miał ogólnie przyspieszenie, ale to nie wiem, czy ja użyłem, nie pamiętam już. Ale chyba zrobimy tak właśnie, że będzie... Przejdę to poza kamerami i jak będzie nowa postać, to nagram. W następnym odcinku prawdopodobnie, jeżeli uda mi się odblokować, przejdziemy sobie FNAFa trzy, czyli to, znaczy to, Springtrapa i FNAFa cztery jakąś po, jakieś postacie, bo no FNAF trzy to jest jedna postać, tak? No to co? No ale tutaj można po prostu szukać monet, można sobie zwiedzać lokacje z FNAFa trzy. Potem będzie FNAFa cztery, więc FNAFa trzy nawet możemy na jednym odcinku. Zobaczę, jeszcze to ogarnę. FNAFa cztery, potem wiadomo Sister Location i chyba to na razie jest tyle. Więc to będzie koniec tej serii, więc nie wiem, pewnie podejrzewam, że minimalnie, minimalnie jest jeszcze dwa odcinki, a maksymalnie trzy. Tak mi się wydaje. No one są, te postacie są drogie, więc nie wiem, ile mi to zajmie, no ale nie będzie źle. Dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!